Oh my god! <laughs> Co to jest? Dzień dobry, siemaneczko, z tej strony MacKrafter i zapraszam was na odcineczek z serwera CraftCade, sezon trzeci. Team Zieloni, małe budyneczki. Takie tam troszeczkę pobudowałem, co nieco przygotowałem i wam pokazać taki mały update'ik chciałem. Takim małym update'ikiem jest taka tymczasowa tutaj, a może i nie tymczasowa, bo w sumie jest bardzo prosta, ale całkiem urocza. Taka stacyjka kolejek, bo tutaj będę sobie troszeczkę budował w tym miejscu, gdzie jestem teraz. Zaraz wam pokażę ten cały plac budowy, jak to wygląda. Na razie sobie zrobiłem taki tutaj prostą stację, żeby sobie móc itemki dowozić. W sumie nie wiem po co mi te dowożenie itemków, skoro mamy już szalkery, więc to bez sensu to robiłem, ale jest to fajnie wkomponowane. Później zaraz wam pokażę od góry, jak to wygląda, a teraz sobie śmignę tym tunelikiem do naszego magazynu, bo tam też jedną rzecz sobie zrobiłem i wam pokazać chciałem, jak to wygląda. Tu jakiś tunel w ogóle randomowy znalazłem, tu taki jest prosty, zwykły tunelik, tylko sobie lampki ładnie zrobiłem. Tutaj troszeczkę przez wodę musimy jechać i jest ładnie zielono. Dzień dobry. Proszę to rozwalić. Dziękuję. Tu sobie dojeżdżam, to wyrzucę. Czemu się nie chcesz zbierać? Żebym miał pełny lej? Albo przez wagonik nie wpada. Siup. <gasps> Mam pełny lej! Ciekawe czego. Nie wiem. Stój sobie w wagoniku. Aha, tak. Tu była neresiowa stacja tam gdzieś jej prowadzi na budowę. Tu jest moja stacja, która prowadzi do mnie na budowę. Tutaj się nie pozmieniało kompletnie nic. Tutaj chyba też od naszego ostatniego update'u. Te? Ta, na pewno tutaj nic nie było robione. Nic nie było robione. O, tutaj jest zrobione. No tak, jednej rybiarki nie ma, bo musi to być sobie drzwi są takie brzydkie. A i tu papierokury robi. Kura dla papiera jakby co. A tutaj dalej można coś kopać, ale dalej nikt nie wymyślił, żeby tam coś wykopać. No trudno. Ja sobie wymyśliłem, że rozwalę rybiarkę i <laughs> robię sobie tutaj drzwi. A te drzwi... A takie ładne schodki. Tutaj mają taki sobie budyneczek. A tam są takie schodki. Tu są dziwne rzeczy. Tak. Tu jest jakiś wał zrobiony. O co chodzi? Co to ma być?
Jakieś bulwary czy co? Ej, sporo tego jest. No dobra, idę dalej, wejdę na wieżę i zaraz wam wszystko pokażę, co, gdzie i jak i dlaczego. Hop. Siup, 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 siup do góry. Sobie idę tą ścieżką magiczną. Czemu ty śpiewasz, jak ty nie umiesz? Nie rób tak. <laughs> Ej, długo to jeszcze będę tam wchodził? Chodź pan, wchodź. Szybko. O, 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 o. No, także jak mówiłem, troszeczkę tutaj rzeczy pobudowałem. Takich malutkich. No, <laughs> czyli tak. Jak już może wiecie albo nie wiecie, japońsko jest w naszej części. Tam nie będę pokazywał, bo tam już jest trochę japońsko. Ale tam nie będę pokazywał, bo tam sobie Nereś buduje. Niech sobie buduje. Jak skończę, to pokażę. A tutaj będą nowoczesna część. Ale też tak troszeczkę się staram, żeby jakiś tam klimacik japoński w tej nowoczesnej części był. I tutaj będą dwa wielkie, co niedługo na live'ach zaczniemy budować, więc jakby co, to zapraszam na live'y. Tu będę budował sobie dwa takie fajne hotele. Tu trzeba będzie jeszcze roślinek porobić, jakichś pięknych, drzewka jakieś, może różowe liście też, raczej na pewno. A tam sobie wyszliśmy i takie mamy sobie przejście. Tu są jeszcze farmy, które będzie trzeba troszeczkę przenieść, coś z nimi zrobić. Ja tych ludzi to najchętniej bym tutaj na ulicę powypuszczał. Jak będą budynki, będzie oświetlone, będzie bezpieczniej. Tu park będzie? Budynki? Budynki? Moje fajne, duże. Tu nie wiem, może stacja? Albo tu stacja, bo tu są tory. Ciemno się zrobiło. Polećmy. No to sobie poleciałem. Zapomniałem, kurczę, że zdjąłem. Kurde, i mam kolejną śmierć. Niedobrze. Miałem mieć mało śmierci, a w głupie sposoby mi się one nabijają. Zapomniałem się ubrać, kurczę. Nie miałem elitry i sobie skoczyłem. Mówię, ach, kurczę, polecę sobie elytrą. Będzie fajnie. Nie, nie było fajnie. W ogóle mi się to nie podobało, ale przynajmniej mam już jasno. Mogę się ubrać. Ten, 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 ten. Łuczek tu lubię mieć, tu mam to, tamto, tamto, tu ten, tego. Wszystko mam, siekiery nie mam. Mam. No i dobra, no i tak to się prezentuje. Trochę to czasu zajęło takie rzeczy robienie tutaj. A nasza stacja, gdzie zaczynaliśmy, jest sobie tutaj w rogu skitrana, o.
Także ona sobie tu może zostać, bo jest całkiem nieźle wkomponowana. I park sobie tutaj będzie jakiś ładny, zrobiony. I jeszcze wam pokażę inny świat. Kurczę, ale tego towaru tu jest. <laughs> Masakra. Się tu na ulicę wypuści. Ale będzie młyn. Ale będzie młyn. Tutaj mi blokują przejście. I jeszcze trzeba będzie to też przestawić. Tu będzie trzeba jakiś ładny most zrobić i tamten most będzie tam leciał do starego Japana style. I tam będzie połączenie takie magiczne. A tutaj można sobie zejść ładnym, modernowym zejściem, które jest mega proste, nawet za proste. I tą wełnę bym zmienił na jakiś inny blok w sumie. Główienko takie, ale cieszmy się z małych rzeczy, a zwłaszcza, że MacKrafter za często nie nagrywa. O, i wam pokażę taki backstage. Inny świat. <laughs> Co tu się dzieje? To wszystko jest makieta, co tam na powierzchni. Niektóre rzeczy są komponowane w teren, a niektóre rzeczy są całkowicie nowy teren zrobiony. Czyli tak, wygląda jako zwykły teren, a teraz dopiero widać, ile tu jest klocków, co? <laughs> Jest tego tutaj wariactwa, kurczę, poustawiane, nastawiane. Nawet golemy mają tutaj, kurczę, pod ziemią. To podziemne miasto, kurde, tutaj jest. Co, ziomale? Tu ich ile siedzi? One się nie zabijają przypadkiem, jak ich jest za dużo? Od którejś tam wersji? Bo może oni już tam sami giną. No nie wiem. Wiem, że jest kawał dobrej roboty zrobiony i tu będą jeszcze fajniejsze budynki i w ogóle pięknie tu będzie naprawdę. Latarnię trzeba jeszcze zrobić na ulicach. Kurde, tyle roboty. A i mam nadzieję, że chłopaki też coś tu zbudują gdzieś. Bo tam jest miejsce, ja tu zajmuję miejsce, teraz mówię, ale przy ulicach, kurde, jeszcze jest mnóstwo, mnóstwo miejsca, także zieloni, róbcie tam coś. Co ja sam będę robił? Już wiecie, gdzie można budować. <laughs> Wszędzie. Ale to jest duże. Aż się jeszcze tutaj. Op, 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 op. F5, F5. Nad tym pięknym widokiem pożegnam z wami się. No to na razie, kurczę, kawał modernowa ty. <laughs> Ajajajajaj, fajne rzeczy, fajne rzeczy. O, a tam Naresja sobie skacze. Nie wiem, o co tu chodzi.